Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku serii Top pięć. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam pięć kreatur, które genialnie zbierają metal. I też takie do pomocy. Zapraszam do oglądania. Na piątym miejscu znajduje się Ravager, czyli jak to fajnie Ark określił, wilk jaskiniowy, Cave Wolf. Takie monstrum, z początku niepozorne, posiada aż czterysta H P na pierwszym levelu i pięćset jednostek wagi. Kolejno posiada dla metalu redukcję wagi o pięćdziesiąt procent, a to znaczy, że nasze pięćset jednostek, tak jakby, zamieniają się w tysiąc jednostek, co już jest dobrą liczbą. Nasz Ravager jest dość szybki, ale na tym jego zalety się kończą, ponieważ nie potrafi wydobywać metalu. <laughs> No niestety. Jest to istota bardziej do wsparcia, w sensie jak coś ci będzie przeszkadzać, to on to skasuje i może wziąć twój metal. No co, wiecie jak jest mało istot w Arku, które potrafią pozyskiwać metal? Ravager jest na tym miejscu tylko dlatego, że ma redukcję wagi. Na miejscu czwartym jest troszeczkę bardziej przydatna istota, mianowicie Argentivo. Posiada ona mniej niż Ravager, co ciekawe, bo tylko trzysta sześćdziesiąt pięć H P. Posiada podobnie jak Ravager redukcję wagi o pięćdziesiąt procent, tylko już nie jak podobnie jak Ravager, ma tylko czterysta jednostek udźwigu, co daje nam tak jakby osiemset jednostek. Jeżeli chodzi o latanie, nie jest ani szybka, ani wolna, jest Niestety ma taką samą wadę jak Ravager, mianowicie nie potrafi wydobywać metalu.
Tak na średnio.
Jest też tylko tak do pomocy, jako tragarz. Na trzecim miejscu jest istota, która już potrafi wydobywać metal. Jest nią oczywiście uzbrojony w kilofy Mantis. Z jednej takiej grudki na Valguero potrafi wydobyć od czterdziestu trzech do siedemdziesięciu siedmiu metalu. Posiada on standardowo dwieście siedemdziesiąt pięć życia i dwieście dwadzieścia jednostek wagi. No co jest na metal bez żadnej redukcji tak trochę mało. Ale nadrabia to zwinnością i szybkością. Na drugim miejscu ex aequo jest dinozaur, który myślałem, że będzie na pierwszym miejscu. Czyli podobnie jak to było na kamiennej topce, arkowy górnik, Ankylozaur. Ma on siedemset życia i marne, strasznie marne dwieście pięćdziesiąt jednostek udźwigu. Jednak z tych marnych dwustu pięćdziesięciu jednostek udźwigu osiemdziesięciopięcioprocentowa redukcja wagi robi aż tysiąc sześćset sześćdziesiąt sześć jednostek wagi. Co już, no, robi wrażenie. Niestety jego główną wadą dla mnie jest to, że jest dość wolny. Nadrabia na szczęście wydobywaniem, ponieważ takiej grudki potrafi wziąć od pięćdziesięciu sześciu do stu dwudziestu sześciu metalu, czyli prawie dwa razy więcej niż Mantis. Przed ogłoszeniem pierwszego miejsca pasowałoby wspomnieć o kilku istotach, które nie są tak kompaktowe jak te stopki, ale też potrafią zbierać metal. Znaczy, potrafią zbierać metal. Które są dobre do zbierania metalu. O, to jest lepsze słowo. Czyli oczywiście podwodny zbieracz praktycznie wszystkiego, który jest prawie zawsze wymieniany przed pierwszym miejscem, czyli Dunkleosteus. Potrafi już z nie takiej samej grudki jak na Valguero wziąć aż dwieście metalu. No i oczywiście w wspomnieniach kolejny standardzik, czyli oczywiście Tek Strider. On jest po prostu Niesamowity. Z grudki na Valguero potrafił wziąć dwieście siedemdziesiąt metalu. Iście niesamowite jest również pierwsze miejsce, na którym jest Magmazaur, który z takiej śmiesznej grudki na Valguero potrafi wziąć od dwustu do dwustu dwudziestu metalu. Ma też cztery tysiące pięćset życia i pięćset pięćdziesiąt wagi. Mało tego, nawet ma redukcję o siedemdziesiąt pięć procent, czyli z tych pięciuset pięćdziesięciu jednostek robią się dwa tysiące dwieście jednostek. Jego jedyną wadą jest to, że jest wolny. On po prostu ich wszystkich porobił. Krótko mówiąc, trzeba sobie ogarnąć Magmazaura. Więc to było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że oglądałeś do końca. Widzimy się w kolejnym. Cześć!